No i chciałem przedstawić, że ten ul od razu po tej rodzinie, co tam była, nie? Na te dykty wrzucona, to, że od razu się wędzi, tak? Tam ognisko jest rozpalone na festę, tak? Komin jest zrobiony. I to wszystko się wędzi, tak? Się uwędzi, to ognisko ustanie, tak? Wnet się wygasi. Wtedy dopiero będziemy działać dalej. Tak? No i tyle. No i tyle. Od razu się to wędzi, tak? Od razu się to usprawnia. Patrzcie, mam laptopa. Nie? Jedziemy. I się od razu się uwędza. Tamte od razu wejdą, te pszczoły z tego ula, wejdą na te płytki z tymi matecznikami, tak? No i to by było tyle, jeśli chodzi o taką akcję, że likwidujemy jakieś ścierwa.